Siema widzowie, z tej strony Football dwieście dwa pięćdziesiąt jeden. Jestem z moim kolegą yy, z klasy yy, Nikodemem i przed, podjechaliśmy sobie do lasku, bo chcieliśmy sobie zrobić grilla z rodzicami, bo rodzi-, yy, ale yy, znaczy nie, tylko chcieliśmy sobie kupić, nie? I przyjechaliśmy do takiego miejsca i widzieliśmy jakąś czarną postać. Ja się wystraszyłem z nim, sprawdziliśmy i tam ktoś serio stał z przybliżenia. Tam pokażę wam, centralnie w tym miejscu tam ktoś stał. Szły jakieś dwie babki, ale już nie, nie stoją, bo sobie gdzieś poszły do głębi lasu. Ja się boję, że one umrą, czy coś się stanie im, ale tam a niezbyt. I w tamtym miejscu, dokładnie gdzieś z tamtej oddali, ktoś się darł. Przyznaj, Nikodem, nie?
No.
Tam ktoś się darł. Nie wiem, nie wiem jak to się dzieje, ale jak coś, to jesteśmy we Włocławku na willi. Elo.